Cześć, jestem Korni i witajcie na moim kanale Świat Zabawek Korni. Dzisiaj taki świąteczny odcinek, mam świąteczną bluzeczkę. W ogóle jestem taka świąteczna, bo teraz będę nagrywała, co dostałam na święta od Mikołaja. Więc co pierwsze? A zobaczcie, nawet mam jeszcze taką małą choineczkę, co w sumie to jest kapelusz, ale też tutaj wygląda jako choineczkę, ale tego nie dostałam od Mikołaja. To dostałam od Mikołaja. To jest taki jakby Squishmallows, taki fioletowy kociak, bardzo fajny. I dostałam jeszcze drugiego Squishmallowsa kociaka. To jest taki Władki. I to jest chyba ten główny właśnie Squishmallows. I jeszcze dostałam właśnie taki zestaw Lego Friends. To jest stanie i tutaj właśnie ma też takie małe. Na przykład tu mamy szczoteczkę, kranik, tu piana, woda, wiaderko, więc tak to wygląda ten pierwszy. I właśnie dołączyłem do wielkiego domku, które Wam pokażę za chwilę, jak pokażę te mniejsze rzeczy, to też zbudowałam. To jest właśnie taka przeszkoda dla konia, wiecie. <laughs> I właśnie to tutaj się tak... Ja. Może zaczekajcie chwilę. Dobra, już jestem, dobrze mnie nie widać, ale mamy właśnie już świąteczny układ, znaczy, no, obrus i właśnie tak będzie lepiej Wam pokazać. Tutaj już widzicie takie drzewko jakby, ono jest dołączone do tego większego domku i tu mam właśnie taką przeszkodę dla konia. Oczywiście teraz Wam pokażę pierwszego konia. To było nietrudne, dobra. Właśnie z tym ten konik właśnie może mieć przyczepkę. Zobaczcie, taka przyczepka. I ten koń może mieć właśnie taką przyczepkę dołączoną, albo może też mieć po prostu tak, że można na niego usiąść, założyć siodło, które też było. Tak wygląda. I teraz właśnie jeszcze dostałam dodatkowe fryzurki i gdzieś jeszcze powinna mieć drugą fryzurkę, bo teraz Wam tutaj jest pierwsza moja dziewczyna z Lego Friends, którą właśnie tam dostałam. Właśnie ona tak wygląda. Ma taki fioletowy kask, toczek, tak się mówi. I że to jest właśnie kotoczek, bo to jest toczek i tak dalej. I właśnie to jest jej... To nie jest jej koń, ale jest też taki koń, którego dopasowałam właśnie do niej, bo są dwa. I ten właśnie brązowy koń nazywa się Spring.
I właśnie zaraz wyciągnę drugą postać, która gdzieś tutaj jest. O. I akurat ona sobie trzyma marchewkę. I ona ma taki granatowy toczek. I to jest taka wyjątkowa figurka, bo ona nie ma jednej ręki. Właśnie tym się odznacza. Bo to jest z tej w sumie nowej serii. I to jest właśnie jej koń, a ona się nazywa właśnie Otum. Z twarzy, jak tak patrzę, z twarzy jest trochę podobne do mnie, no takie zielone oczy, piegi, włosy rude. <laughs> I właśnie ten powoli już odłożymy. Teraz Wam pokażę jeszcze tego drugiego konia. Jakoś tak pokażemy konia, dobra. Mam go. Właśnie ten konik, znaczy tamten konik też miał takie dziurki i on miał kwiatki w zestawie, ale mu nie przyczepiłam. I tu mam właśnie takiego konika bez powoziku i właśnie mu podczepiałam takie kokardki, bo on ma specjalne dziurki na te właśnie kokardki. Tamten nie wiem, jaka to jest rasa konia, ale to wiem, bo to jest Pinto Ovaro koń, moja ulubiona rasa właśnie koni. I zaraz, no nie może na nim usiąść tak samo, więc teraz Wam pokażę cały domek. Uwaga. O, zobaczcie, tu się znalazła druga fryzurka. Taka, bo są to właśnie takie z toczkami i takie nie. I to jest domek. I Wam jeszcze tak pokażę. Zobaczcie, tutaj jest właśnie taka stajenka i to są dwa siodła właśnie dla tych koni. Jedno sobie zdejmiemy. To jest właśnie tak wygląda to siodło i możemy założyć je na tego konika. O, tylko nie wiem, w którą stronę. A, bo trzeba mu zdjąć to, chyba tak, tak. I trzeba mu zdjąć to i wtedy się wkłada te siodło, tylko że o. Zobaczcie, zdjęłam mu właśnie tą taką część i teraz właśnie mu można wczepić te siodło. I teraz może sobie usiąść ta nasza postać. Właśnie tak bardziej uchylam się, ale tak właśnie się prezentuje ten konik. I właśnie tutaj teraz wam pokażę z przodu tą stajnię. I zobaczcie, tutaj jest napis to jest napis Tlo... No jego imię. Pewnie sobie doczytacie, bo ja nie mogę się doczytać. Ja nie umiem czytać po angielsku. A to jest chyba... Zaraz się rozczytam, dajcie mi trochę czasu. Jakoś się doczytałam i tu jest właśnie jest Klot. I właśnie tak ma na imię ten koń, a drugi, jak zgadłam, to jest właśnie Spring. I tak wygląda ta stajenka stąd. O, wam przybliżę i tak właśnie wygląda ta stajenka. A tutaj zobaczcie, jeszcze mamy taki boczny i tutaj mamy, to jest o głowie i to się właśnie zakłada na głowę konia.
Dwa mamy takie, bo mamy dwa konie. Tutaj nawet mamy sianko, kwiatka i w ogóle. Zobaczcie, też są... Tak, żebym znowu tego nie przekrzywiła. O, jest! Idealnie. I właśnie tutaj mają takie ładne właśnie daszki. I to jest właśnie taki jeden daszek, a tutaj mamy drugie pięterko, bo to jest dwupiętrowy domek, więc na drugim piętrze mamy w ogóle co innego. W sumie ten dach się nawet otwiera, ale zobaczcie, tutaj jest nawet karmik, budka dla ptaka, <laughs> tak to powiem. I tutaj są takie ładne, ozdobne drewienka i w ogóle. Tutaj też mamy muchomorki. Tutaj widzicie muchomorki. I właśnie to tak wygląda. Tutaj macie jeszcze ptaszka, tu okno, które się otwiera. Tylko widzicie, otwiera się tak samo jak drzwi. Po drugiej nie mogę, bo jest ptaszek, więc można tylko sobie zasunąć. A tutaj mamy takie drzewko, na którym są jabłka i nie tylko, różne są kwiatki i w ogóle. I tutaj mamy taką drugą część. I tu jest beczka. I tu już chyba coś do podkuwania koni. Chyba tu się podkuwa konie. Ale nie wiem do końca, bo tutaj też jest taka naklejka, widzicie? Pewnie nie widzicie, tak, bo za ciemno jest. Ale tu jest taka naklejka i na tej naklejce jest figurka koni, jakieś tabletki dla konia, to może i coś na kopyta w ogóle, może to jest taki weterynarz. Boże, ja nie umiem mówić. Weterynarz dla koni. Taki specjalny, ale też tu chyba są podkowy, tak, tu są podkowy też, młotek, no taka szpachelka to pewnie jest też podkuwanie koni. Dobra, i właśnie teraz wam pokażę od drugiej strony. Widzieliście tu? Tak, widzieliście. I po drugiej stronie właśnie jest takie największe wow. Bo tutaj zobaczcie, macie taką świeczkę. Tu macie łóżko, jedno, drugie, bo mam dwie laleczki. Tutaj też jest taki jakby kominek, bo też jest komin. Jeszcze wyżej muszę, o, właśnie tu jest komin. I tutaj jeszcze na drugim piętrze tak idealnie mamy taką jadalnię jakby. Tutaj mamy kanapeczkę, tu mamy właśnie dwie takie szklaneczki, druga jest za tą kanapką. I taki ładny imbiryczek, dzbaneczek właśnie, też tutaj wisi zegar. A tutaj teraz przejdźmy. Są takie ładne drzwiczki z klamką, z kwiatkiem i tutaj są te piękne daszki.
O, właśnie tutaj też jest myszka z serkiem, widzicie? O, po drugiej stronie to jest taka myszka z serkiem. Bardzo mi się podoba ten zestaw, bo bardzo też lubię konie. A teraz Wam pokażę następne rzeczy. Pewnie znacie to, bo dużo było reklam. To jest właśnie Bitzee. Tu macie nawet napis. To jest Bitzee. Bitzee. I tutaj właśnie są takie różne zwierzątka. Zobaczcie, jak to wygląda. Na przykład tu jest taki początkowy znaczek Bitzee, to znaczy to jest. I tutaj właśnie jest taki piesek. I właśnie jak na przykład go tak przechylicie, to robi fikołki. Jak tak, to sobie biega. Oczywiście też tutaj są różne funkcje. Na przykład tu jest domek, bo też mam drugiego. I właśnie tutaj się trochę tak trudno, ale to właśnie jest domek i zobaczcie, tu jest drugi i to jest taki fioletowy jeżyk. Może na kamerze to wygląda, jakby był żółty, ale to jest taki fioletowy jeżyk. Więc to tak się jakoś klika, tylko że czasami tak średnio. I właśnie to są bardzo słodkie i jak się wbije w wyższy poziom, bo ja mam dopiero dwa zwierzątka, to właśnie jak macie właśnie drugi poziom, znaczy ja mam drugie zwierzątko, to jak macie jeszcze właśnie ten też robi fikołki, a jak tak go zrobimy i to właśnie jest jeżyk i to są bardzo słodkie. Coś do nas pisze, zobaczcie. On pisze, że trzeba go tutaj kliknąć, bo tam był taki piesek. No i widzicie, zrobił nam, załatwił się. Więc trzeba posprzątać. Co on potrzebuje? On chyba chce jeść. Dobra, ja nie wiem, co on chce. Poczekajcie, zaraz to rozkminię w instrukcji, bo nawet mam. Zobaczcie, okazało się, on jest właśnie głodny, więc musimy to nacisnąć. Właśnie sobie teraz zjadł. Ale znowu jest głodny. No i teraz znowu. Dobra, już jest w woreczku. Widzicie? I wrzuciliśmy to sobie do kosza. Więc teraz chciałabym jeszcze Wam pokazać, jak można zrobić nowe zwierzątko. Tylko no ja sobie biega. Poczekajcie chwilkę, bo na początku w ogóle tego nie kumałam, ale mam instrukcję, Wam na razie zamknę tego Bitziego i pokażę, jakie możecie mieć właśnie te różne zwierzątka Bitzee.
Tu mam giga instrukcję, ale my się zajmujemy tą częścią, gdzie to są różne właśnie zwierzątka. To jest truskawka, to chyba jest jakiś najrzadszy, którego nawet nie pokazałem. Tutaj właśnie takiego kotka mam, takiego pieska mam, kotka nie mam, tego nie mam. I to jest właśnie myszka, to jest jakiś wąż, to jest królicz, którego też nie mam, ślimak też jego nie mam. A to nie jest rzadki, ale ślimak jest bardzo fajny. Tu jeszcze mam takiego ptaszka, rybkę, żółwia i właśnie tego mojego jeżyka. Tutaj też mamy rzadkie takie, no. I właśnie to jest taki z muffinką, z lodem i właśnie też trzeba patrzeć, jakie właśnie tam jedzonko się ma, to takiego, a to są najrzadsze. Czyli syrena koto, na przykład co ma syrena koto? Syrena koto ma sushi, a jeszcze tutaj jest jedna rzecz, która ma pączka, ale jeszcze wam, słuchajcie, chciałabym pokazać, jak się robi. Poczekajcie chwilkę, zaraz wam pokażę, jak się to robi. Dobra, już jestem i zobaczcie. Na przykład tu mogę zrobić kotka, chyba tak. Zobaczcie, tu mogę zrobić kotka, mogę zrobić króliczka, mogę zrobić kotka i króliczka. Którego byście wybrali? Ja wybiorę sobie króliczka. Tak, króliczka sobie, albo kotka, nie wiem. Może kotka. Dobra, wybieramy kotka. I teraz musimy przycisnąć tą rybkę, ale to się... O! Jest, widzicie? Zwabiamy właśnie tego kotka na tą rybkę i mamy nową postać. I to jest właśnie ten kotek. Tutaj też się wydaje żółty, ale on tak naprawdę jest taki ciemny, granatowy. I jest bardzo słodki. O, coś do nas ktoś pisze. Do nas pisze ktoś. <gasps> Jerzyk pisze do nas. I co on... Ale mamy kotka. Słuchajcie, musimy właśnie tutaj klikamy w domek i tu właśnie Jerzyk chce jeść. Widzicie? Musimy teraz mu dać jeść. Więc w sumie na początku to w ogóle nic nie rozumiałam, ale teraz już wszystko rozumiem. I teraz sobie właśnie je swój przysmak. No i w ogóle naprawdę to jest bardzo fajne i w ogóle polecam wszystko. I tutaj właśnie normalnie tych wszystkich trybów Bitzee jest normalnie bardzo dużo. I tutaj jest domek, tu jakieś coś, tu ustawienia, tu kiedy śpi, w ogóle tu jakiś piesek w samochodzie.
Tu jest tyle w ogóle tych funkcji w Bitzee, których nawet jeszcze nie odkryłam. Więc trzeba też mieć taki poziom, widzicie? Ile tego jest? Na przykład on też, jak będzie znaczek właśnie, zobaczcie, tutaj taki, to właśnie wiadomo, że oznacza brak baterii, bo tutaj trzeba trzy takie paluszki włożyć. No. No i tak, to są właśnie moje wszystkie prezenty, które dostałam od Mikołaja. Więc po prostu to już wszystko, pewnie koniec odcinka. Piszcie w komentarzach, co wy dostaliście. O, to pa! Dobra, słuchajcie, tak wam pokazałam jeszcze z bliska te dwa skuszki, to przepraszam was, to jeszcze nie koniec, bo tutaj właśnie jeszcze chciał was pożegnać mój Bitzee. Poczekajcie, właśnie Bitzee chciał was już pożegnać, Jerzyk, hacia, to znaczy po jerzykowemu, pa. Więc też chciałabym wam życzyć z okazji, że przedwczoraj były święta i dzisiaj właśnie było pierwsze święto, to wam życzę najlepszych świąt, najlepszych prezentów, bogatego Mikołaja. Oczywiście, żebyście byli zdrowi, szczęśliwi i zawsze uśmiechnięci. Więc teraz, o, i żebyście właśnie oglądali też więcej moich odcinków i innych youtuberów też polecam. Więc pa!